No na pewno ciekawe doświadczenie, bo dla mnie osobiście to był turniej, w którym uczestniczyłem od samego początku. 5 weekendów praktycznie podążałem razem z drużyną i później dowiaduję się, że zostaję razem z tym trzonem, który przygotowuje się do kwalifikacji w Zakopanem. Wiadomo, że decyzja trenera jest jedna i nieodwołalna, więc bez zbędnych jakichś komentarzy zrobiłem to, co, że tak powiem, wskazał i dojechałem, miałem 2 dni wolnego, dojechałem 2 dni później do Zakopanego. Tam rzeczywiście bardzo ciężka praca, regularnie dużo, dużo ćwiczeń cardio, gdzie po prostu przy tym obciążeniu siłowym i przy obciążeniu technicznym siatkarskim jest to na pewno nużące. Zawodnicy często nawet 2 razy dziennie robili różne dodatkowe ćwiczenia, więc spędzali myślę, że kilka grubych godzin na hali. Nie jest to łatwe, wiadomo, że wtedy to znużenie i ten ból jest większy. Przygotowania przebiegły naprawdę w bardzo dobrych warunkach, nie ma tam na nic, na co narzekać, bo sam ośrodek jest bardzo fajnym miejscem. Jak jest wolny dzień, można go spędzić chociażby tak jak my, chodząc po górach, więc był czas tam na odetchnięcie troszeczkę od siatkówki, ale też dużo pracy i myślę, że wykorzystaliśmy ten czas w 100%. Też było to dosyć długie zgrupowanie. Trzeba powiedzieć, że praktycznie prawie 3 tygodnie spędzone w jednym miejscu, w jednej grupie, a obyło się bez konfliktów i bez jakichś trudnych sytuacji. Poza tymi wszystkimi, poza naszym ośrodkiem, które się działy, to my przygotowywaliśmy się w spokoju i pełnej koncentracji. Zawodnicy wiedzieli, co mają robić, my tak samo jako sztab, więc myślę, że dzisiaj było to już widać i myślę, że w następnym tygodniu będzie jeszcze lepiej. Mega, jeśli mogę ze swojej strony powiedzieć, to wielu z nas oglądało w tym samym miejscu. Mogliśmy w takiej fajnej sali kinowej spędzić ten czas. Było późno, więc wielu zawodników po pierwszym, drugim secie udawało się spać, natomiast my sztabowo staraliśmy się wytrzymać do samego końca, mega kibicowaliśmy.
Cieszyliśmy się z każdej piłki, z każdej akcji, z każdej jakby te zachowania ich i ten klimat, który wytworzyli. To jest coś, co niesie cały zespół. Wydaje mi się, że zarówno uniwersjadowa drużyna, tak i ta chicagowska, widać, że nie ma tam problemów. No i myślę, że każda z tych ekip ma swoje plusy. Kibicowaliśmy, wierzyliśmy i udało się, za co szczerze gratulujemy i cieszymy się razem z nimi, bo uważam, że to jest polski zespół i myślę, że tak samo jak z Mistrzostwa Świata, tak samo z brązowego medalu w Chicago powinniśmy się cieszyć wszyscy jako Polska. Norbi od samego początku gdzieś tam pokazywał, że ma papiery na nagranie takie duże i widać było, że to mu pomaga, że tam nie ma presji i zresztą końcówka sezonu też grając w Radomiu trzymał równą grę, nie popełniał wielu błędów, był wiodącą postacią, szczególnie nawet w tych najważniejszych momentach dla Radomia, więc myślę, że on ma jeszcze dużo czasu na doskonalenie umiejętności, ponieważ jest młody. Ja akurat wiele razy gdzieś tam miałem gdzieś styczność z nim w hotelu, więc jestem pod wrażeniem, ponieważ słucha, rozmawia i chce się uczyć, więc myślę, że trener będzie miał z niego pożytek i jestem przekonany, że będzie go wykorzystywał bardzo często, ponieważ sezon jest długi, więc każdy ma szansę, żeby się pokazać, a rywalizacja zawsze pomaga w osiąganiu sukcesów. Wydaje mi się, że na tyle zawodnicy są doświadczeni, my też jako sztab, to nie jest jakby pierwszy turniej, w którym uczestniczymy, więc wiadomo, że jest to dla nas mega ważne, natomiast nie wytwarzamy presji zbyt wcześnie, bo to nikomu na pewno nie pomoże, wręcz może przeszkodzić w jakimś takim nadmiernym skupianiu się i koncentrowaniu zbyt wcześnie. Tak naprawdę ten turniej jest jeszcze za parę dni, więc skupiamy się na swojej drużynie, również na przeciwnikach w tym turnieju. Ten turniej ma to do siebie, że jest bardzo podobny. Też jest dwóch przeciwników, jeden po drugim, więc staramy się dzisiaj zrobić tak samo, jak będziemy robili w piątek, czyli odprawa wideo w trakcie drugiego meczu. Staramy się po prostu, szczególnie tutaj dla Wilfredo, który nie jest przyzwyczajony do tego systemu pracy, który po prostu prezentuje Vital, Tak żeby cały zespół czuł, jak ten weekend następny będzie wyglądał, żeby nie było zaskoczeń, żeby po prostu wszystko przebiegało jak po sznurku i żeby każdy czuł komfort i nie myślał o rzeczach pozaboiskowych, tylko po prostu skupiał się na grze. Więc tak jak mówię, no, czekamy, natomiast nie stresujemy się, tylko po prostu liczymy na to, że w tych dniach przyjdzie jeszcze ta świeżość i po prostu ta najlepsza gra, tak jak dzisiaj, widać było w pierwszych dwóch setach, że naprawdę nasz zespół jest mega silny i później gdzieś tam troszeczkę to może ta koncentracja spadła i dobrze, że wybrnęliśmy z tego i potrafiliśmy wygrać to za 3 punkty. Tak samo może być w meczu z Francuzami czy ze Słowenią, gdzie po prostu będziemy musieli pokazać charakter w końcówce, więc im więcej tutaj trudnych sytuacji, tym myślę, że lepiej dla zespołu. No, na pewno tutaj to jest decyzja trenera autonomiczna, po konsultacjach z asystentami każdy z nas gdzieś tam czuł, że niestety dwóch musi odpaść. Stało się to troszeczkę tak spontanicznie, ponieważ w pierwszym okresie było powiedziane, że przyjeżdżamy wszyscy tutaj i pracujemy razem, ale gdzieś na prośbę zespołu ta decyzja była wcześniejsza. Myślę, że dobrze, ponieważ wiadomo, że tych treningów jest coraz mniej, coraz mniej zawodnicy dotykają piłki w trakcie treningów, więc im jest mniej, tym jest szansa, że po prostu ten kontakt będzie częściej. No i myślę, że trafiło akurat na Kochana, który po prostu będzie czekał na swoją kolej i niewykluczone, że w tym roku jeszcze się pojawi w reprezentacji. Na pewno szkoda, natomiast Karol swoim doświadczeniem i to, co pokazuje w ostatnim czasie, jest w szczycie formy i na pewno każdego z tych dwóch środkowych każdy by chciał mieć w swojej czternastce i akurat trafiło na niego, więc nie ma co komentować. Trzeba uciąć to i skupić się na treningu. No, nie ukrywając, już pracujemy nad tym od dłuższego czasu. Wiemy po prostu, jak będą grali, jaką czternastką, mniej więcej jaką szóstką, siódemką, więc już Od praktycznie początku Zakopanego każdy z asystentów ma swoje zadania, żeby po prostu pomóc trenerowi rozpracować jak najlepiej rywala. Więc tak, mamy już wszystko zrobione. Czekamy, ponieważ Francuzi grali dwa sparingi z Belgami, ale jeszcze jutro i bodajże dzisiaj grają dwa sparingi z Amerykanami, więc na pewno to są mecze, które trzeba zobaczyć, przeanalizować. No i z tą pełną informacją wtedy już pójdzie po prostu sygnał dla zawodników, którzy miejmy nadzieję, że po prostu w tym turnieju będą wiedzieli wszystko i przed turniejem po prostu już będą mieli tyle informacji, że na sam mecz to będą kosmetyczne, krótkie informacje dotyczące zawodników i jestem przekonany, że będziemy dobrze przygotowani.